Ulicy.
Spotkała wikinga, mieszkał na obrazku i zrywał się o wrzasku i zwiedzał wielkie morza i Kindze było gorzej.
A tu Kamila śpiewa teraz. Tej czwartej ulicy na Rzeczki.
A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast dać byle komu. I świetnie się bawili i w zgodzie sobie żyli. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś.
Mm.
A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś, może się uśmiechnie dziś.
Mhm. Oni mają taką ładną piosenkę.
Brawo!